Aniołem będę jak ten ogień, będę pieścił tak jak ty. Jestem zakochany, jestem zwariowany, rozpalony tak jak ty. Będę aniołem, o, o, będę aniołem, o, o, będę aniołem, o, o, będę aniołem.
Dzień dobry, witamy w drugim odcinku programu Disco Orneta. Dziś gościem programu jest uczestniczka programu telewizji Polsat Nasz Nowy Dom.
Dzień dobry, z tej strony Nowak Izabela. Jestem, byłam uczestniczką telewizji Polsat Nasz Nowy Dom. Jestem po prostu zadowolona i dziękuję za zaproszenie Artura, że mogłam tutaj uczestniczyć w tym nagraniu. Chciałam również wszystkich Państwa zachęcić do oglądania telewizji Orneta.
Była Pani uczestniczką programu telewizji Polsat Nasz Nowy Dom. Jakie ma Pani odczucia po tym programie?
Oczywiście bardzo pozytywne mam odczucia po tym programie. Jestem wdzięczna tej telewizji, że pomogli nam spełnić marzenia, zrealizować nasze plany, które mieliśmy w dłuższym, odległym czasie, ale nie dalibyśmy rady. Telewizja Polsat pod swoją pomocą dała nam tą nadzieję. Jesteśmy im wdzięczni.
Wiem również, że program Nasz Nowy Dom spełnił Pani największe marzenie. Chciała Pani od kulis zobaczyć program Disco Star, a udało się podwójnie, ponieważ na scenie Disco Star zaśpiewała Pani piosenkę z Marcinem Millerem Jesteś szalona. Jak, jak, jakie Pani ma takie wrażenia po takiej wielkiej niespodziance?
Oczywiście po takim y, przeżyciu, po takiej niespodziance od telewizji Polsat y, podbudowałam się emocjonalnie i Marcin bardzo dużo dał mi nadziei, żeby realizować te swoje plany, swoje marzenia, żeby nie przestawać i pokazywać na świat, że po prostu jest i można o coś walczyć w życiu, że zawsze jest nadzieja o to lepsze jutro.
A jakie się, jak się Pani podoba nasze miasto Orneta?
Miasto Orneta jest bardzo piękne. Można powiedzieć, że taki zabytek, ale naprawdę wspaniałe i piękne, bo takie miejscowości, takie miasteczka są naprawdę najładniejsze i można zwiedzać wiele, wiele różnych miejsc.
Ostatnie pytanie to, jakie są zwyczaje w Pani rejonie wielkanocne?
W naszym w miejscowości teren Busko-Zdrój zwyczaje wielkanocne są, że są robione Takie kiermasze wielkanocne, są też takie, można powiedzieć, zbiory osób i robią takie wykwintne produkcje, wyrabiają i pokazują to i nawet zachęcają do zakupu.
Zapraszam teraz na kącik Gwiazdy dla Ciebie, a w nim zespół Max Dance, czyli Piotr Nowak.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Piotr Nowak, formacja Mix Dance. Pozdrawiam wszystkich oglądających program Disco Orneta i zapraszam do obejrzenia naszego teledysku. Zespół Mix Dance. Pozdrawiam.
Bo ona jest jak Jimmy Shandy, bo ona jest jak super vibe, bo ona jest jak Vogue top trendy, bo ona jest. To było jak krótkie olśnienie, pod sceną ta dziewczyna kieruje na mnie swe spojrzenie. Ej, czuję tę jej moc. To dzieje się jak scena w filmie, alkohol nas ośmiela. Łapię za rękę i on nim zniknie, to będzie nasza noc.
Hej, seniorita, masz w sobie to coś, czego u innych nie widać. Lazurowe oczy i piękny perłowy uśmiech. Chyba będziesz powodem, przez który dzisiaj nie usnę. Pani wie, co ma zrobić, żeby przestał istnieć czas, bo ona jest jedną z tych, którą ma się tylko raz.
Bo ona jest jak Jimmy Shandy, bo ona jest jak super vibe, bo ona jest jak Vogue top trendy, bo ona jest.
Kolejnym punktem programu jest piosenka na życzenie, a w nim specjalna dedykacja dla pani Pauliny i pani Małgorzaty z Urzędu Miasta z promocji z okazji zbliżających się ich urodzin, piosenka Bartek Wrona i Jedna na milion.
Jedna na milion na całe życie, ty jedna zwyciężysz, ty będziesz na szczycie. Ty jedna na milion na całe życie, tej nocy zabłyśniesz i będziesz na szczycie.
Serdecznie zapraszam Państwa teraz na nowy teledysk zespołu Max, Dziewczyna z Wysokich Gór.
Chałupa malowana, dziewczyna zadbana, korale czerwone, ja chcę mieć ją za żonę. Moja dziewczyno z wysokich gór, w sercu pustka, wracaj już. Wciąż ocieram po tobie łzy, w mojej głowie tylko ty.
Kolejnym punktem programu jest kącik Italo Disco. Dziś O M D i Pandora Box.
A teraz hity przed czasów, Boys, Tylko Ty.
Ty, tylko ty, ty i ja. Chciałbym z tobą być.
A teraz kolejny punkt programu, czyli kącik Disco Polo Hits, czyli coś dla najmłodszych. Ale zanim zaprosimy do obejrzenia teledysku, to mamy nagranie od mieszkanki Ornety, która jest gwiazdą również telewizji, brała udział w reklamach telewizyjnych, w serialach takich jak Na Sygnale, yy, Gliniarze, Ojciec Mateusz, Zuzia i teledysk Bahamas Pokochaj pluszowego misia.
Hejka! Z tej strony Zuzia. Bardzo serdecznie pozdrawiam widzów programu Disco Orneta.
Powiada miś, gdzie bawi się Ola i Krzyś. Klawy do zabawy, zwyczajny z wystawy, pogodny i wesoły, niesforny mały miś.
Zbliżamy się do końca drugiego odcinka programu Disco Orneta. Chciałabym w imieniu całej redakcji podziękować Izabeli za przybycie z tak daleka, że poświęciła swój cenny czas, zostawiła w domu swoje dzieci i przyjechała tak z tak daleka do Ornety. I chciałbym na pamiątkę wręczyć maskotkę herbu Ornety Smoka, żeby przypominał Ci to nasze miasto Orneta, a także różnego rodzaju gadżety ufundowane przez Urząd Miasta i Gminy Orneta, a także również płyty fanklubu Disco Polo, pocztówki.
Dziękuję bardzo.
A na zakończenie życzymy wszystkim widzom zdrowych, wesołych świąt wielkanocnych i teledysk księdza Piotra Zmartwychwstał Pan.
Zmartwychwstały Pan, Pokonał za nas śmierć. On powstał z martwych już, aby Ciebie blisko mieć. Zmartwychwstały Pan.